Witam w kolejnym odcinku Niezwykłej Botaniki Stacha. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak wysiać herbatę chińską, ale ażeby to zrobić, najpierw musimy cofnąć się w czasie. Dzisiaj jest czwartego lutego, a cofniemy się do pierwszego lutego, kiedy zacząłem namaczać herbatę. Jak widać, nasiona są już otwarte, a wtedy właśnie jeszcze były zamknięte. I teraz jak za sprawą czarów. Jesteśmy teraz pierwszego, li, tego pierwszego lutego dwa tysiące siedemnastego i mamy tutaj jeszcze nieotwarte nasiono, nasiona tego herbatki chińskiej. Właśnie będę otwierał. W środku mamy taki woreczek z pięcioma kulkami. I dwie zostawiam na później, ponieważ je uszkodzę mechanicznie. Bo to są dwa sposoby właśnie em, sprawienia, żeby nasiona wykiełkowały. Już w palcach czuć, że są wyjątkowo twarde. Jednakże teraz rozpoczynam pierwszy sposób, czyli namaczanie. Namaczanie polega na tym, że bierzemy ten kubek, taki mniej więcej, nalewamy do niego wody. Ja użyłem deszczówki, ale myślę, że kremówka też będzie dobrze. Otwieramy i wrzucamy właśnie, ja wrzucę trzy, ale jeżeli ktoś ufa temu sposobowi tak bezgranicznie, bo już go stosował albo coś, to może wrzucić więcej. Zostawiam tak nasiona na kilka dni, ażeby namokły i żeby em, ich skorupka zewnętrzna trochę zmiękła. Jesteśmy z powrotem w czwartego lutym, kiedy już nasiona są otwarte, a namaczanie już dobiega końca. Teraz, skoro już namoczyłem nasiona, zrobię generalnie drugą rzecz, którą już pokaz-, wspominałem o niej w tamtym czasie. Czyli te dwa ziarenka uszkodzę mechanicznie, ażeby em, dać dotrzeć wodzie do środka. Uszkodzę je tym oto nożem. Tak więc zaczynam.
To jest trudniejsze niż się wydaje tak naprawdę, a zwłaszcza, że się do końca nie wie, jaką siłę można użyć. Już trochę to uszkodziłem. Jeszcze troszeczkę tu przytnę. Uszkodzenie, tak jak wspominałem, nie jest zbyt duże, ale powinno dać wodzie wejść do środka. O. Widać mały otworek. Teraz drugie nasiono tak samo potraktuję. W tym przypadku mogłem trochę przesadzić jednak. Wszystko się jednak okaże w praniu. Teraz czas wysiać te nasiona. A wysiejemy je do takich oto szkalenek. Sprzedają je w, w Biedronce oraz tego typu sklepach. One zapewnią dodatkowo ciepło i wilgoć, wilgoć powietrza w pierwszych fazach rozwoju rośliny, ale przede wszystkim ciepło. Wyciągam jedną doniczkę, ona będzie dzielić. Tych trzech będzie, będą nasiona namaczane, a w tych dwóch uszkodzone mechanicznie, a w tej, którą wyciągnąłem, będą stolce, które będę wysiał w następnym odcinku.
I tak oto wysiewa się herbatę chińską. Jak wspomniałem, w następnym odcinku będę pokazywał, jak wysiać starca popielnego, ale to w następnym odcinku. W tym odcinku, tego odcinka już dobiega koniec. Ja się z Państwem żegnam, do zobaczenia. Zapraszam do oglądania następnych oraz poprzednich odcinków, jak jeszcze Państwo nie widzieli. Oraz zapraszam do subskrypcji, czyli śledzenia mojego kanału na YouTube oraz na um, Fani Stacha YouTube na Facebooku. Ja się z Państwem żegnam, do zobaczenia.